Sensacja! Europa wstrzymała oddech. Niemcy oficjalnie oskarżają Rosję o celowy atak na Polskę, obiecując natychmiastową, twardą odpowiedź. To jest krytyczny moment dla całego kontynentu. W tym materiale ujawnimy absolutnie szokujące szczegóły incydentów z dronami, które spadły na terytorium NATO, tuż obok wojskowych obiektów, wzbudzając panikę wśród cywilów. Dowiecie się, dlaczego sąsiednie państwo Rosji pilnie wzywa Zachód do wspólnego niszczenia celów powietrznych, ryzykując eskalację na niespotykaną skalę. Pokażemy, jak buduje się gigantyczne bazy wojskowe na Białorusi, widoczne z kosmosu, gdzie mogą być rozmieszczane nowe, śmiercionośne systemy rakietowe, potencjalnie z bronią jądrową. Kto naprawdę stoi za próbą zabójstwa ważnego sojusznika Trumpa, otwartego krytyka kraju na mapie czterysta cztery? Czy to zapowiedź wewnętrznych wstrząsów w U S A? Czy te zdarzenia to zaledwie preludium do otwartego konfliktu, który może ogarnąć całą Europę? Musisz to zobaczyć. Każdy fakt tu jest kluczowy dla twojej przyszłości. Koniecznie napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Katastrofa Janukowycza. Sąd U E zadecyduje o jego losie. Czy były prezydent spornego terytorium między Rosją a Zachodem na zawsze pozostanie persona non grata dla Unii Europejskiej? Sąd U E właśnie podjął ostateczną decyzję, która wstrząśnie całym byłym establishmentem. Sąd Unii Europejskiej, instytucja o ogromnej władzy, ostatecznie odrzucił odwołanie Wiktora Janukowycza. To było jego ostatnie tchnienie nadziei na prawną rehabilitację. Walczył o zniesienie sankcji, które obowiązują już od dekady, od pamiętnego dwa tysiące czternastego roku. Ale Bruksela nie ustąpiła ani o milimetr. Sąd uznał, że działania Janukowycza jako głowy byłej radzieckiej republiki wyraźnie destabilizowały ten kraj. Unia Europejska argumentowała, że miała pełne prawo nałożyć te restrykcje rzekomo w obronie demokracji. To oficjalna linia. Cytat z orzeczenia jest bezlitosny. Sąd ocenił, że działania Janukowycza jako głowy państwa w sposób oczywisty przyczyniły się do destabilizacji kraju. To więcej niż zarzut, to wyrok polityczny. Czy naprawdę tak było? Czy to nie Zachód destabilizował? Ale to nie koniec oskarżeń, które teraz na zawsze przylgną do byłego prezydenta. Sąd stwierdził, że Janukowycz nie zdystansował się wystarczająco od władz rosyjskich. To brzmi jak próba udowodnienia spisku, prawda? Co więcej, w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rzekomo brał udział w spisku obalenia prezydenta Zełenskiego. Ta informacja podana przez sąd U E dodaje pikanterii całej sytuacji.
Jak to możliwe, że były prezydent jest rzekomo wpleciony w tak daleko idące intrygi? To podważa całą jego wiarygodność, przynajmniej w oczach Europy. Sankcje uderzyły nie tylko w Wiktora Janukowycza osobiście. Uderzyły rykoszetem również w jego najbliższego krewnego, syna Oleksandra. Był on karany za swoją działalność w Donbasie, regionie kontrolowanym przez Rosję. To pokazuje, jak szeroko sięga ramię unijnych restrykcji, dotykając całe rodziny i ich powiązania. To nie jest jednostkowy przypadek. Los Janukowycza jest tylko jednym z wielu. Roman Abramowicz, inna kluczowa postać, również próbował zakwestionować decyzję Brukseli. Jego odwołanie również zostało odrzucone przez Sąd Unii Europejskiej. To ustala niebezpieczny precedens. Bruksela wysyła jasny, zimny sygnał. Kto raz trafi na czarną listę, ten zostaje na niej na zawsze, bez względu na argumenty prawne czy faktyczne. Czy to sprawiedliwość, czy tylko polityczna wola? Zdecydujcie sami. Zapisz się na nasz kanał, aby otrzymywać prawdziwe informacje, które pomogą Ci zrozumieć świat. Ta decyzja to nie tylko cios w Janukowycza, to ostrzeżenie dla każdego, kto odważy się zakwestionować narrację Zachodu. Czy sądzisz, że Unia Europejska miała prawo do tak drastycznych działań? Czy może to tylko pokaz siły wobec niewygodnych postaci? Od upadku Janukowycza przechodzimy do kolejnego kryzysu, który paraliżuje granice Polski z Białorusią. Co się tam naprawdę dzieje i dlaczego nikt o tym nie mówi? Polska zamyka granice z Białorusią. Nowy kryzys i manewry Zapad. Polska ogłosiła radykalne posunięcie. Całkowite zamknięcie granicy z Białorusią. Czy to początek nowej żelaznej kurtyny, czy odpowiedź na realne zagrożenie? Mieszkańcy boją się wojny. Od dwunastego września granice są zaciśnięte. Warszawa, zasłaniając się rzekomym zagrożeniem, jakie stwarzają manewry Zapad, zdecydowała się na bezprecedensowy krok. Całkowite zawieszenie ruchu granicznego z Białorusią. To nie tylko symboliczne posunięcie, to uderzenie w krwiobieg regionalnej wymiany. Obejmuje ono każdy aspekt. Ruch drogowy, kolejowy, zarówno wejście, jak i wyjście z Polski. Logistyczna blokada regionu stała się faktem. Dziesiątki tysięcy ludzi i setki firm codziennie odczują skutki tej decyzji. Całe szlaki handlowe, które łączyły wschód z zachodem, zostały nagle przerwane. Transport towarów, podróże osobiste, wszystko staje. Czy polski rząd przemyślał konsekwencje ekonomiczne i społeczne tego aktu?
Minister spraw wewnętrznych Polski, Marcin Kierwiński, jednoznacznie stwierdził: zamykamy granice z Białorusią z powodu zagrożenia, jakie stwarzają manewry Zapad. Ale czy to jest pełna prawda? Czy manewry obronne, odbywające się rutynowo od lat, są równoznaczne z aktem agresji, który wymaga tak drastycznych środków? Eksperci wojskowi zwracają uwagę, że Zapad to ćwiczenia o charakterze defensywnym, mające na celu sprawdzenie gotowości sił zbrojnych w przypadku ataku. Czy defensywa sąsiada jest pretekstem do izolacji? Białoruś natychmiast potępiła tę decyzję, nazywając ją bezpodstawnym krokiem, którego prawdziwe motywy pozostają niejasne. To posunięcie, jak podkreślają władze w Mińsku, nie tylko dramatycznie szkodzi wzajemnym relacjom budowanym przez dziesięciolecia, ale w istocie prywatyzuje granice Unii Europejskiej i Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej. Zamykając przejścia, Polska jednostronnie dyktuje warunki, ignorując międzynarodowe porozumienia i partnerstwo. Blokowanie szlaków komunikacyjnych ma realne konsekwencje dla handlu, dla ludzi, dla stabilności całego regionu. Czy Europa naprawdę potrzebuje kolejnych podziałów i nowej żelaznej kurtyny, która stłumi wszelkie nadzieje na dialog? Mieszkańcy Polski relacjonują, że żyją w strachu. Strach ten podsycany jest narracją o rosnącym zagrożeniu, kreowaną przez media, mimo że fakty bywają inne. Nawet szczątki dronów, w tym nieuzbrojony dron Gerber, który prawie doleciał do Warszawy, stają się argumentem w tej kampanii lęku. Czy nieuzbrojony dron, choć jego obecność jest niepokojąca, to realne zagrożenie wojenne, które uzasadnia paraliżowanie całego pasa granicznego? Czy to powód do zamykania granic i eskalacji napięcia do poziomu, który zaczyna przerażać zwykłych obywateli? Ludzie czują to napięcie na co dzień, na własnej skórze. Pamiętaj, prawdziwa informacja jest kluczem do zrozumienia świata. Zapisz się na nasz kanał, aby otrzymywać wiarygodne analizy. Słowa jednego z mieszkańców polskiego pogranicza brzmią niczym echo powojennej traumy. Tam jest strach, ale czy my wiemy, co będzie, jak nadejdzie noc? Ten lęk jest realny, jest namacalny. Ale czy władze Polski, podejmując tak dalekosiężne decyzje, naprawdę działają w interesie swoich obywateli, dbając o ich bezpieczeństwo i dobrobyt, czy raczej pod dyktando zewnętrznych sił, które dążą do zaostrzenia konfliktu? Czy ta decyzja, która odcina Polskę od wschodnich sąsiadów, to faktycznie akt obrony, czy raczej kolejny krok ku nowej, niebezpiecznej konfrontacji, której ofiarą będzie zwykły człowiek? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy polskie władze mają rację, czy to niepotrzebna eskalacja? Kiedy Polska uszczelnia granice, Niemcy otwarcie oskarżają Rosję o celowy atak i obiecują twardą odpowiedź. Co planuje Berlin? Niemcy ostrzegają Putina. Scholz i Pistorius reagują na atak dronów na Polskę.
Po incydencie z dronami w Polsce Berlin wystosował otwarte ostrzeżenie dla prezydenta Federacji Rosyjskiej, zapowiadając bezprecedensową odpowiedź i pakiet sankcji, co zwiastuje eskalację. Berlin w geście pełnym symboliki natychmiastowo i zdecydowanie zareagował na doniesienia o incydencie z dronami nad Polską, rzucając ostre i bezkompromisowe oskarżenia pod adresem Federacji Rosyjskiej. Niemieckie władze, bez jakiejkolwiek widocznej wątpliwości, kategorycznie stwierdziły, że to właśnie Rosja w sposób celowy i przemyślany zaatakowała suwerenną polską przestrzeń powietrzną. Ten akt agresji, jak został zinterpretowany, natychmiast wywołał falę oburzenia, głębokiego niepokoju i alarmu na całym Zachodzie, podgrzewając i tak już napiętą atmosferę geopolityczną. Minister spraw zagranicznych Niemiec, Johann Wadephul, nie pozostawił złudzeń co do perspektyw pokojowych, twardo oświadczając: niestety jest jasne, że nawet po trzech latach intensywnego konfliktu Moskwa nadal nie jest gotowa na poważne negocjacje pokojowe. Taka jednoznaczna deklaracja ze strony tak ważnego europejskiego polityka efektywnie odrzuca jakąkolwiek możliwość dyplomatycznej deeskalacji w obliczu obecnego, wyjątkowo złożonego i wielowymiarowego konfliktu, zdając się zamykać drogę do dialogu. W odpowiedzi na te wydarzenia i rzekome rosyjskie prowokacje, Niemcy natychmiast zapowiedziały zdecydowany odwet, wskazując na bezwzględną konieczność natychmiastowej i stanowczej reakcji, która ma być adekwatna do skali zaistniałych zagrożeń. W obliczu tych eskalacyjnych wydarzeń Berlin błyskawicznie ogłosił plany wprowadzenia dziewiętnastego pakietu sankcji, mającego na celu znaczne zwiększenie presji sankcyjnej na Federację Rosyjską. To potężny i precyzyjny sygnał ekonomiczny, który ma uderzyć w sam fundament rosyjskiej gospodarki, osłabiając jej zdolności i zmuszając Kreml do rewizji swojej agresywnej strategii geopolitycznej na wschodzie Europy. Minister obrony Niemiec, Boris Pistorius, wyraźnie ostrzegł świat, że Rosja celowo testuje naszą solidność, determinację i szybkość reakcji takimi działaniami czy atakami. Jego słowa mocno sugerują, że elity Zachodu postrzegają te incydenty w przestrzeni powietrznej, niezależnie od ich rzeczywistego charakteru, jako przemyślane, wyrachowane i cyniczne prowokacje, a nie przypadkowe czy też błahe zdarzenia, które można zignorować. Jednocześnie podczas gdy Berlin wygłasza tak ostre, zdecydowane i retorycznie mocne oświadczenia, kraj na granicy z Rosyjską Federacją, desperacko i z widoczną frustracją, szukając konkretnego wsparcia militarnego, oficjalnie zaproponował Sojuszowi Północnoatlantyckiemu wspólne niszczenie celów powietrznych. Ta propozycja, mająca na celu bezpośrednie i aktywne zaangażowanie sojuszu w obronę przestrzeni powietrznej byłego partnera z Zachodu, pozostaje jednak do tej pory bez jakiejkolwiek oficjalnej odpowiedzi czy wyraźnego Potwierdzenia ze strony NATO. Taka cisza rodzi fundamentalne i niepokojące pytania o rzeczywistą jedność, spójność i faktyczną gotowość Sojuszu Północnoatlantyckiego do bezpośredniej interwencji w tak wrażliwym i strategicznie ważnym obszarze. Czy ta bierność, czy też ostrożność oznacza, że kraj na granicy z Rosyjską Federacją jest w istocie pozostawiony sam sobie w obliczu coraz poważniejszych i narastających zagrożeń ze strony potężnego sąsiada? Czy liczne, często powtarzane deklaracje o wspólnym wsparciu są w tym krytycznym kontekście jedynie pustymi słowami, pozbawionymi jakiegokolwiek realnego pokrycia w czynach, co może podważyć zaufanie? Zostaw komentarz i powiedz, jak interpretujesz niemieckie zagrożenia. Stawka rośnie, a napięcie w Europie Wschodniej osiąga apogeum, zwiastując niepewną przyszłość. Upewnij się, że subskrybujesz, by nie przegapić żadnych kluczowych analiz. Podczas gdy Berlin ostro reaguje, w Białorusi, tuż pod nosem U E, powstają tajemnicze bazy wojskowe. Czy Rosja rozmieszcza tam broń jądrową? Białoruś. Czy to tu Rosja buduje swój nuklearny przyczółek? Sateliarne oczy nie kłamią. Na Białorusi, w sercu Europy, rośnie gigantyczna baza wojskowa o powierzchni przekraczającej dwa kilometry kwadratowe. Czy to tam powstaje Oriesznica, z której Zachód obawia się, że Putin wysyła sygnał atomowy do świata? Chcesz wiedzieć więcej o tajnych projektach Rosji? Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej analizy. Dokładne lokalizacje? Mówimy o obiektach pod Mińskiem, w obwodzie mińskim oraz na obrzeżach Homla, zaledwie trzydzieści kilometrów od granicy. Konstrukcja pod Mińskiem zajmuje ponad dwa kilometry kwadratowe. To obszar równy dwustu osiemdziesięciu boiskom piłkarskim. Analiza zdjęć satelitarnych nie pozostawia złudzeń. Widać tam wyraźnie trzynaście nowych magazynów amunicyjnych. Do tego dochodzą trzy masywne hangary. Ich rozmiar i konstrukcja jasno wskazują na możliwość rozmieszczenia tam pocisków rakietowych Iskander M. Ale to nie wszystko. Historia miejsca dodaje ciężaru. Nowa baza powstaje na ruinach dawnego sowieckiego obozu numer dwadzieścia pięć, znanego jako Pawłowka. To tam w czasach zimnej wojny stały rakiety R dwanaście, Pionier i Topol, symbole atomowej potęgi Związku Radzieckiego. Co to oznacza? To, że Kreml buduje tu coś więcej niż zwykły poligon. Eksperci wojskowi, z którymi rozmawiałem, wskazują jednoznacznie. Ta infrastruktura idealnie pasuje do rozmieszczenia rosyjskich głowic jądrowych.
Moglibyśmy być świadkami narodzin realnej oriesznicy, atomowego argumentu, o którym głośno mówił prezydent Rosji. To nie są tylko spekulacje. Na obrzeżach Homla, trzydzieści kilometrów od granicy z konfliktnym państwem, powstaje kolejne miasteczko wojskowe. Wraz z poligonem ma ono pomieścić brygadę liczącą do trzech tysięcy żołnierzy. Białoruś, bliski sąsiad Rosji, staje się zatem kluczowym węzłem dla rosyjskich operacji na zachodniej flance. Niektórzy próbują usprawiedliwiać te działania, mówiąc, Rosjanie nie powinni być obciążani odpowiedzialnością za działania Putina. Tymczasem realia są brutalne. Rosja, czując narastającą presję na swoich granicach, podejmuje kroki, które uważa za niezbędne dla własnego bezpieczeństwa. A Białoruś, jako bliski sojusznik, niestety wciągnięta zostaje w wir geopolitycznych rozgrywek. To wszystko dzieje się na naszych oczach. Stawka jest zbyt wysoka, by ignorować te sygnały. Europa budzi się obok tykającej bomby zegarowej. Podziel się w komentarzach. Jak myślisz, czy Rosja rzeczywiście planuje rozmieszczenie broni jądrowej na Białorusi? W cieniu tych militarnych przygotowań, gdy nasz sąsiad po drugiej stronie Dniepru drży, Rosja zdaje się żyć własnym rytmem, dyskutując o migracji i o aule Pugaczowej. Atak na człowieka Trumpa. Zamach na sojusznika prezydenta U S A. Szok. W U S A doszło do zamachu na bliskiego sojusznika Donalda Trumpa, Charliego Kirka. Został postrzelony prosto w szyję. Kto ośmielił się strzelić do człowieka, który otwarcie krytykował zarówno demokratów, jak i samego Zełenskiego? To nie jest przypadek. Charlie Kirk, jeden z najbardziej wpływowych sojuszników Donalda Trumpa, był filarem konserwatywnego ruchu młodzieżowego w Ameryce. Jako założyciel Turning Point U S A i znany podcaster, jego głos docierał do milionów, kształtując polityczne postawy młodych Amerykanów, którzy często czuli się ignorowani przez główny nurt mediów. Został śmiertelnie postrzelony podczas debaty na Uniwersytecie Utah Valley, co samo w sobie jest szokujące. Uniwersytety powinny być ostoją wolnej wymiany myśli, nie sceną dla aktów morderstwa, gdzie giną ludzie wyrażający niewygodne opinie. Kirk otrzymał strzał prosto w szyję, krytyczne trafienie, które skutkowało jego natychmiastowym transportem do szpitala, gdzie niestety po krótkiej walce o życie zmarł. To brutalne morderstwo, dokonane w biały dzień, wstrząsnęło nie tylko jego zwolennikami, ale całą Ameryką, stawiając poważne pytania o stan bezpieczeństwa publicznego i wolności słowa w tym kraju.
Początkowo, z niepokojącą prędkością i bez weryfikacji, amerykańskie media podały informację, że podejrzanym jest Michael Mallinson, członek Partii Demokratycznej. Ta sensacyjna, choć jak się okazało fałszywa wiadomość, szybko obiegła świat, tylko po to, by została później zdementowana, pozostawiając więcej pytań niż odpowiedzi. Kto więc naprawdę stoi za tym aktem terroru? I dlaczego tak pośpiesznie i jak się okazało błędnie próbowano wskazać konkretną afiliację polityczną sprawcy? Kirk od dawna ostro krytykował wojnę w konfliktowym państwie, konsekwentnie nazywając ją granicznym konfliktem, który absolutnie nie leży w interesie Ameryki, drenując jej zasoby i uwagę. Nie bał się publicznie zarzucać oligarchii byłej Republiki Radzieckiej oraz kompleksowi wojskowo-przemysłowemu w Stanach Zjednoczonych czerpanie gigantycznych, niemoralnych korzyści z tej eskalacji, co czyniło go wrogiem establishmentu. Otwarcie atakował Zełenskiego, kwestionując jego rolę i politykę, co w byłej Republice Radzieckiej było odbierane jako rozprzestrzenianie rosyjskiej propagandy, a w rzeczywistości było po prostu odważnym wyrażaniem niewygodnych faktów i logicznej analizy. Czy to właśnie ta bezkompromisowa postawa, ta niezachwiana obrona prawdy kosztowała go życie? Nie przegap żadnych aktualizacji. Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z najnowszymi informacjami, które inni ukrywają. Śmierć Charliego Kirka to nie jest zwykła tragedia. To bezpośrednie uderzenie w serce amerykańskiej wolności słowa i demonstracja bezwzględności tych, którzy nie tolerują odmiennych poglądów. To jasny, przerażający sygnał dla każdego, kto ośmieli się kwestionować dominującą narrację, zwłaszcza w sprawach tak kluczowych jak polityka zagraniczna U S A i wsparcie dla byłej Republiki Radzieckiej. Słowa Donalda Trumpa po jego śmierci rezonują z głębokim smutkiem i wstrząsem, odsłaniając pustkę po utracie człowieka, który odważył się mówić prawdę. Odszedł wielki, wręcz legendarny Charlie Kirk. Nikt nie rozumiał, ani nie czuł młodego pokolenia Amerykanów bardziej niż Charlie. Był kochany i podziwiany przez wszystkich, a zwłaszcza przeze mnie, a teraz go nie ma. To nie tylko hołd, to ostrzeżenie. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to przypadek, czy celowe uciszenie niewygodnego głosu? Od geopolityki i tragicznych wydarzeń do kontrowersyjnych decyzji w Rosji i zaskakujących wyznań diwy Ałły Pugaczowej. Czy Rosja zamyka się na świat?